No co to jest, no? To te rachunki są coraz większe za tą telewizję, no co to jest, no? To ja, co to jest, to jest, no to...
Halo, halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A, telefonia, internet, telewizja, w czym mogę pomóc?
No proszę pana, no co to jest, no? No co to jest?
No, no nie wiem.
No co? No, proszę pana, no... Ej, ej, trzymam świeżutką fakturę za abonament za telewizję i to jest, mam doliczone jedenaście pięćdziesiąt za e, kanały filmowe. No panie, no, no kto tu jest głupi, no?
No, to pewnie ja.
No. Coś mam ustalone, no. Co to za, co, co to jest?
Proszę pana, kanały filmowe faktycznie są za darmo
No. No to po co mi pisze tu takie pierdoły, ty?
przez pierwsze trzy miesiące. Później...
A ja w ogóle tego nie oglądał. Nawet nie zajrzał, nic.
Czyli mam wyłączyć pakiet filmowy, tak?
Tak, w tym momencie, już tak, teraz, proszę.
Wyłączam, pa- wyłączam pakiet.
A jak cały? A, a może ten, by pan zostawił ten Playboy X X X, co?
No niestety te kanały są w pakiecie. Mam wyłączyć cały pakiet?
No chwilę, myślę. No w sumie cena promocyjna, co?
No, jest promocja.
No, dobra, to ja się jeszcze zastanowię. Do widzenia panu.
Dziękuję bardzo.
No, no co, Kryśka, no co, no co się drzesz, no? No próbowałem, no. Ja ci tłumaczę, z korporacją nie wygrasz, no.
Halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A. W czym mogę pomóc?
Chodzi panu lodówka?
Tak właśnie poszła po zakupy.
Dupa! Dzień dobry, dzień dobry sąsiadeczko. Mogę skorzystać z telefoniku? Dziękuję bardzo, bo coś mój nie działa, nie wiadomo o co tutaj chodzi.
Halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A. W czym mogę pomóc?
E, Proszę pana, ja dzwonię z telefonu od sąsiadki, nie działa mój, e, mój numer dziewięć dwa sześć pięć. Proszę pana, dlaczego on mi nie działa, co?
No proszę pana, przyczyn może być wiele, od y, odłączonego kabla.
Proszę pana, niech pan mi tych, tych, tych całych technikali nie mówi, bo ja jestem w tych sprawach kompletnym lajkonikiem. Się pytam, dlaczego mi telefon nie działa? No, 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 no i co, no?
O, już widzę. Proszę pana, chodzi o to, że od trzech miesięcy nie zapłacił pan rachunku za telefon.
Wy to sobie zawsze coś wymyślicie. Rachunki trzeba płacić. A.
Halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A. W czym mogę pomóc?
Hopie, weź mi tam coś zrób, bo ja ciepam te knefy na tym pierońskim dekoderze, a no obraz jest jakiś taki onaki, no, no nie idzie się pochytać, hopie!
No chłopie, no. No wrócił, że z gruby chciałem, że chcę pooglądać szlagry na T V Silesia, a to nie ma, no. No to życie taka robota jest, chłopie, no.
Proszę pana, pan brzmi jak jakaś zakamuflowana opcja niemiecka. Ja... Ja, ja pana w ogóle nie rozumiem.
Eee. No nie rozumiem, nie rozumiem, no pieroński gorol! Hela! Hela! Już nawet na infolinii zatrudniają tych ciuli z Sosnowca po prostu.
Halo? Halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A. W czym mogę pomóc?
Bo ja płacę.
No, cieszę się bardzo, że pan płaci. A co się stało?
Nie działa mi skrzynka mi nie działa.
Skrzynka.
A.
Aha, rozumiem. Poproszę o pana adres mailowy.
My nie mamy, to dom jednorodzinny.
To, to jaka skrzynka?
No jak wy to młodzi mówicie? Telewizor, o!
No. Proszę pana, w takim razie proszę, proszę, niech pan sprawdzi dekoder, to jest taka mniejsza czarna skrzynka.
Nie, listonosza jeszcze nie było.
Proszę pana, musi pan sprawdzić, czy do dekodera kabel jest wpięty.
O, pięty też mam sławę, panie. Nie idzie chodzić, a jak już wystartuję, to biegnę.
Proszę pana, czy sygnał z anteny dociera do mieszkania?
Nie no, poczcie płacę.
Czy ma pan sygnał w mieszkaniu?
Tak.
Tak. A czy ten sygnał dociera do dekodera?
Tak.
A później do telewizora?
No kiedy będziecie?
Proszę pana, nie będziemy, bo to jest prosta usterka i może pan to naprawić w minutę.
Tak szybko czekam. No, to mi się podoba.
Halo? Halo, poproszę monterów na Sosnową trzydzieści osiem. Dziękuję. Halo, halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A. W czym mogę pomóc?
A dzień dobry, bo ja sobie wrzucałam switaśne fociaszki na mojego Facebooka. I po prostu nagle gdzieś zgubiłam internet.
Może niech pani sprawdzi w torebce.
Wie pan, że tam jeszcze nie szukałam. Ale wie pan co, bo ja sprawdziłam w routerze serwery D N S, maskę podsieci i bramkę domyślną i tam się wszystko zgadza. Ale wie pan co, bo no zauważyłam, że y, nieprawidłowy jest adres fizyczny M A C y, karty sieciowej. Ale to przecież ja sobie mogę sama pozmieniać. To po co ja do pana dzwonię? Ale ja głupia jestem, hejka.
Hejka.
No, odbierz, cwaniaczku, odbierz, no. O.
Halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S.
Ja, ja panu nie przerywałem, tak? Proszę pana, ja dzwonię ze Szwoleżerów przez rzecz z kropką trzynaście. Nie działa mi dekoder. No?
E, dekoder. A proszę zobaczyć, czy jest spięty do gniazdka.
Proszę pana, ja nie mam żadnego gniazdka.
Musi pan mieć, inaczej dekoder nigdy by panu nie działał.
Proszę pana, tłumaczę panu, że nie mam żadnego gniazdka. Pewnie wy mnie tutaj zamontowaliście, co? I pewnie będę musiał za nie jeszcze płacić. Wy i ten Tusk Żydzi rozdolą Polskę, będą mi kurwa gniazdko bez mojej wiedzy montować. Co to jest? Nie będę płacił!
To, to może ja wyślę do pana monterów.
Nie będę! A pewnie, przyjeżdżajcie. Potrafiliście za komuny strzelać do ludzi, to i mnie zabijcie. Czekam w okopach, ale min nasadzę, zobaczycie.
Halo? Halo, poproszę e, ekipę monterów na Szwoleżerów przez rzecz z kropką trzynaście. Tylko niech nie idzie sam. Dziękuję. Halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pana, ponieważ ja dzwoniłem wczoraj i mówił pan, proszę pana, obiecywał pan, proszę pana, zarzekał się pan, że dzisiaj internet już będzie. I jest, dziękuję bardzo.
Proszę pana, w takim razie e, w czym tkwi problem?
Otóż, proszę pana, w tym waszym internecie jest tyle zła, przemocy i pornografii. O tym i o innych zagrożeniach dzisiejszej cywilizacji przeczyta pan w najnowszym numerze Strażnicy. Proszę podać adres.
Szwoleżerów przez rzecz z kropką trzynaście.
No dobrze, to...
Prze- Przepraszam bardzo, a kiedy będziecie?
No możemy być w ciągu pięciu minut.
Zapraszam całą ekipę.
Będziemy.
Wie pan co?
Tak?
Może trochę nieuprzejme, ale mógłby pan mi wziąć całą prenumeratę Strażnicy?
Proszę pana, nie ma problemu, podjedziemy busem.
Dziękuję bardzo. No i do domku. Halo, dzień dobry, Krzysztof Wiśniewski, T P S A. W czym mogę pomóc?
Dzień, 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 do, do, dobry. Wi, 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 witam.
Proszę pana, tylko że my pracujemy do dwudziestej pierwszej. Mam nadzieję, że to pilne.
B, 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 będę się s, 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 steszał, o, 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 obiecuję.
Słucham.
Bo, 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 mi, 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 i, in, in, in.
Internet.
Dzień, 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 ku, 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 je, za, po, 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 po.
Pomoc.
Podpowiedź. Bo, bo mi i wolno e, i internet, ho, ho.
Chodzi.
Dziękuję za po, po,
Podpowiedź.
za po, po pomoc. Y, a, a za mimi, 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 mi minutę ko, ko, kończy mi się a, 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 a aukcja na a Allegro. Za za późno.
Kabaret Smile.
Kabaret Smile, zdobywcy Złotego Koryta.